Halo? Dobra, ja sobie zacząłem nagrywać, także witam wszystkich na live, witam YouTube. Miejmy nadzieję, że jakość dźwięku jest bardzo dobra i że obraz, który teraz sobie przechwytuję, będzie w miarę dobry i że będzie wszystko w miarę e, ok. Ponieważ nie wiem, jak będzie z nagrywaniem, będę odpowiadał teraz na pytania, jeżeli jakieś macie. E, mogę umieścić czat, jeżeli chcecie, e, na ekranie gry, ale nie wiem, czy to nie będzie was rozpraszało. Ja sobie tylko teraz tu wejdę na szybko, wybiorę sobie mapę. E, wybierzemy sobie misję, którą mamy do wykonania. E, szczerze nie mam zielonego pojęcia, którą można wykonać. E, mamy u Lestera jakąś misję i myślę, że to można byłoby zrobić. Ewentualnie mamy misję u Michaela w domu, więc jedno z tych dwóch możemy zrobić. Mamy też nieznajomi dziwacy, którzy tak na dwa razy mi się tutaj podobają. Oczywiście mamy też Vinewood Garage dostępny, że wybierzemy się po prostu do Lestera e, i u Lestera się troszeczkę tutaj pobawimy. Nie mam zielonego pojęcia, gdzie to jest, ani jak się tam mam dostać, także będziemy tam jechać pomalutku. Od czasu do czasu będę zerkał na ten czat. Niestety mam go po prawej stronie, jest troszeczkę niewygodnie to wszystko ustawione. Wiecie co, to sobie przestawię tutaj. To sobie przestawię tutaj. Troszeczkę bliżej będę miał czat, będzie mi lepiej go łatwiej czytać. To mistyfikacja, nie mister. Siemanko Tibur, dawno cię na live'ie nie było. Fajnie, że wróciłeś. Jeżeli będzie gra za głośno, dajcie znać. Jeżeli będzie za cicho, też dajcie znać. Postaram się to podgłośnić, żeby było jak, dla was jak najlepiej. Żałuję, że nie mam tego drugiego pada, którego miałem tutaj na testy do filmiku. Jeżeli widzieliście filmik, to super. Jeżeli nie widzieliście, to zapraszam na filmik. E, właśnie z padem Xoxem jest, kurde, nieziemsko wygodny do grania na, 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 na konsoli właśnie PlayStation trzy. W porównaniu do zwykłego pada jest po prostu oh, boski. Wiem, że zachwalam, ale ma to swoje, naprawdę ma swoje te plusy. Eee, Daffy D jest online, witamy. Uuu, wróć, źle pojechałem. Ma swoje gigantyczne plusy, bo jest niesamowicie wygodny, także jeżeli zastanawiać się nad kupnem, to chyba tamtego polecam. O, cześć Jelonku Bambi!
Well, beats being shot by a dick with a crossbow.
To cię nauczy nie chodzić po poboczu, co ty sobie myślisz? <laughs> Dobra. Jedźmy dalej. Siemanko wszystkim przybywającym. Cześć Mersjasz. Co tam u ciebie, Olciu? Proszę cię, nie spamuj mi na gadu.
Święta praktyki na promie, ale w końcu mam trochę wolnego. No i bardzo dobrze, Timurku, bo pasuje pograć coś w Lola. Dawno nie graliśmy razem, więc myślę, że można byłoby coś pograć. Wczoraj pograłem może dwa mecze i poszedłem spać. No Rafał, wiesz co, przy moich dłoniach, ja mam dosyć duże dłonie. To troszeczkę ten padzik jest za mały, jest troszeczkę niekomfortowe granie, że tak powiem. A Xbox jednak jest wzorowany bardzo, bardzo jest wzorowany na padzie Xboxa trzysta sześćdziesiąt, który jest po prostu wielbiony przez graczy konsolowych, bo jednak jest wygodny, także dobry wzór wzięli, bardzo dobry. Gdyby tylko te triggery tam były troszeczkę lepsze, to by było spoko. Nie! Kuźwa. Ja sobie skręciłem troszkę. Super original postaram się zrobić. Mogę zrobić jeszcze jedną emotkę, także postaram się ją zrobić. Że póki co na razie czeka mnie jeżdżenie od miejsca do miejsca i robienie dziwnych misji. Ja tu mam wjechać? Tu? No tu mam gdzieś podjechać. Tu zaparkujemy sobie tak ładnie. No prawie, że idealnie. No tam, tamten obiekt nie chciał być po prostu. Jest zajebiście wygodny. Darnell Bros. Jak Warner Bros, tylko że Darnell Bros. Okej.
The hell is this place?
Garment factory. I needed a job that didn't require me to do anything.
Okay, listen. What do you got?
The Holy Grail, the Union Depository. And they say it cannot be hit. Hasn't been yet.
Look, I just owe some Mexican hood a couple million bucks I wrecked his girlfriend's house. I don't need to go crazy here.
Which Mexican?
Martin Madrazo.
He's not supposed to be very nice.
Oh, when I met him, he was charming.
<laughs>
So what do you think?
Oh, um, let's see. Either we hit a bank in the sticks or we do a store. Which do you like?
Well, <clears throat> store's usually easier, but I gotta make a big take.
Oh, well, gems it is then. Let's go to Vangelico, buy ourselves an engagement ring.
Oh, we're gonna need a crew. I can round up some of the old guys.
There are no old guys. Moses, uh, ironically, he found Jesus. Uh, all those Irish crazies, they mostly just disappeared. That crew from the South, they all went down. There was uh, an Eastern European guy making moves in Liberty City, but uh, he went quiet.
All right. Well, we're gonna need a crew. You got any contacts in L S or not?
I've been working with someone, but they're too unpredictable. I'll have to reach out to some other guys.
Okej. Okay. Padło pytanie, jak oceniam tego pada w skali od jeden do dziesięciu, czyli jak mniemam Xeoxa. Myślę, że takie siedem osiem.
The jeweler's is on Little Portola.
siedem osiem, ponieważ te jego triggery jednak troszeczkę kicha są.
Your F I B buddies, they uh, know you're back in business?
Suń dupę, kurna, kolej, stanę sobie jak cioto na samym skrzyżowaniu.
F I B buddies? What are you talking about?
I checked out the W P P thing. Doesn't look like any WITSEC program I'm aware of. Well, for starters, they, uh, they don't put witnesses up in multi-million dollar mansions in Rockford Hills.
Oh, maybe they thought this would be the best cover.
And most witnesses don't transfer five-figure sums into a particular F I B agent's bank, bank account every month. Of course, the money gets moved around and washed through a number of fronts, but the trail is there. Deposits and withdrawals, the same sum every month. Agent Dave Norton, white middle-aged divorcee, unremarkable career, except for one incident, the shooting of a notorious stick-up man, Michael Townley.
Yeah, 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 all right. Lester, I'm very impressed.
No i zajebiście, czyli będziemy prawdopodobnie rabować sobie jubilera.
Look, uh, we can talk about this another time. Uh, take these glasses.
My eyesight's fine.
They're fitted with a camera and a radio relay. I'm gonna run the operation from the car while you're in the store getting what we need.
Okej. Ja też chcę takie okulary. Jak jeszcze będą prześwitywać przez ciuchy, znaczy pokazywać obraz pod ciuchami, to, to chcę je na pewno. Na razie, Krzychu, miłego siedzenia w szkole.
Okay, let's get this done.
E, to nie mogłem gdzieś bliżej zaparkować.
Okay, is it just me, or is the
Włączyć ukrytą kamerę.
Mm-hmm.
crypto-fascist
Okay, we need shots of the security features, the alarm system, ventilation, cameras.
Don't we have a responsibility as artists?
Okej, czyli wchodzimy, wchodzimy pomalutku. <clears throat> Nie mam żadnego pojęcia, co to będziemy robić. Pewnie sprawdzać. Uuu! O, dziękuję panu, dziękuję.
Sir, thank you.
The alarm keypad is on the left when you come in, uh, on the wall by the side door. Glasses are live, shoot away. Alarm, vents, and cameras, get some shots!
No przecież patrzę. Czy ja źle coś na coś patrzę? Nie, nie chcę wychodzić. Tu jest alarm, tu jest kamera, tu jest wentylacja. Tu jest kolejna kamerka. What the hell, czego on jeszcze chce ode mnie? Tu jest jeszcze jedna kamerka. Zrób zdjęcie.
The alarm, the vents, and the cameras, come on!
Aha, zdjęcie mam robić, okej.
All right, I got an idea of their C C T V setup.
Can you shoot an air vent in the alarm keypad? So, uh, that's the cameras and the alarm. When you've got a shot of the vents, we're done. Uh, shots come through. Camera check, alarm check, vents check.
No i co, tyle?
Good work. Now speak to the assistant and see if there's anything else we need to know.
O, chwila.
Hey, beautiful. I need to pick up a little something for the woman in my life. Well, one of them.
Sir, I'm sure we can help you. Tell me about her. What's her taste?
Cheap, thank God. This ain't my wife we're talking about. <laughs> I don't know. I don't want to spend too much. I'm thinking maybe ten grand?
Our rings start at eight, our pendants start at twelve.
All right. So these things built to last, or am I just paying for the Vangelico logo here?
<laughs> Oh, no, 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 no. We use perfect clarity jewels. eighteen karat gold, nine fifty platinum. Nothing but the best.
All right. I think you just made a sale. I'm gonna take a look around, think about it, come back to you, baby. Don't go anywhere.
I understand.
Okay.
Thank you, sir.
You got it.
Dobrze, troszkę zawaliłem z tymi zdjęciami, wybaczcie. Miałem je zrobić, a rozglądałem się jak matoł.
All right,
Także będę musiał zwracać uwagę na to, co jednak jest napisane na
So, we good?
Almost. I need to get eyes on the roof of the building, see where the ventilation comes out.
ekranie. Okej, wsiadaj do naszego Audi.
Drive around the block and look for a way up to the roof.
W sensie, że gdzie? Wejście na dach, tak? Okej, to objedziemy sobie budyneczek dookoła, sprawdzimy, co tu może być ciekawego.
Look, there. Some construction.
Yeah, if they're gutting the place, I might be able to get to the roof.
A, czyli wspinanie się na obiekty niestrzeżone, prawdopodobnie bez zabezpieczeń, czyli będę stąd spadał.
So you keep up with the old crew?
Well, after your death slash disappearance, there wasn't much holding us together.
Yeah. You see him at all? After the incident?
I kept tabs on him for a while, needed to, uh, know that he didn't blame me.
Yeah, where'd he go?
North, south, east, west, wherever there were liquor stores to turn over and hitchhikers to disappear. I saw a ladder. Climb up it and see if you can get to the roof.
Where did they bury him?
They buried him? Not as far as I know.
He's probably a John Doe then, right? What do you think? O D, shootout, maybe just a car crash, right? Anonymous charred remains on the highway. They only knew what a sick puppy they had on their hands. I'm on the roof.
I need to know where the air coming out of those vents in Vangelico originates. There should be a unit above the store.
Jej! Biegamy sobie po dachach, nie mam żadnego pojęcia gdzie. No, jeszcze raz. Czyli mamy się gdzieś dostać i mamy zrobić ujęcia wentylacji, tak? Chwila, to jest jakaś drabina. Może wejdę sobie na najwyższy punkt, zobaczymy, co tam ciekawego. Widzę, że ładnie tekstury się doładowały, jak podszedłem. Uhuhuch.
Hey, I see the vents.
Yeah, I'm looking at the relay. Can you get any higher? I've pulled up a satellite image. It looks like the highest point is on the northwest side. Get a shot from there.
Okej, czyli pewnie na to mam wejść, tak? Tak jak myślałem, czyli tu jest punkt obserwacyjny. O Boże. Czy ja będę później mógł z tego skoczyć?
We've got our shot of the Vangelico unit. Looks good.
Looks good.
Okay, that'll do. Now come back to me before someone spots you up there.
Jej, ładnie skoczyłem, widzieliście to? Widzieliście to?
Will do.
Lol? Czy ja zrobiłem zdjęcie właśnie? Nie, kurna, którym się atakowało tak fajnie? Skacz? Chwilka, ja to muszę rozgryźć. A właśnie! <laughs> Dobra, z którędy ja tu przylazłem? Chyba tędy. No zdecydowanie tędy. Dobra, biegniemy sobie w takim wypadku z powrotem. Zapewne nie będę chciał stąd skakać. Czemu ty tak kurna dziwnie chodzisz? Nienawidzę sterowania w padzie jest nieprecyzyjne.
Let's hurry this up, Michael.
Co się kurna trzępisz? Co to jest? Czy to jest jakaś broń? Ja to mogę zebrać. Czemu ja nie mogę zbierać takich fajnych rzeczy? Ja bym chciał kogoś przestemplować do ściany. Dobra, jak teraz stąd zejść? Yy, Okej, tak też się da. Nie, złaź na dół. Uuu, jak fajnie. Nawet nie wiedziałem, że tak łatwo można zejść z drabiny. Chwilka, bo ja nie chcę broni. No, ładnie. A, widzieliście ten skok? Widzieliście?
If you take any longer, you're risking blowing this whole thing.
Eee, Okej, nieważne. Pierwszy mi się udał, drugi mi się nie udał. To się kurna plujesz, mały rudy kurna w okularach, jeszcze gruby.
Here, take your glasses back.
Let's go back to the garment factory. I called ahead and told them to start setting up the information.
Pierwsza po poważna misja, czyli to będzie misja, gdzie już mogę chyba sobie dobrać ludzi, jak się nie mylę. To już będzie fajnie, bo tu można tak fajnie planować te skoki, kurna, tak jak się chce.
So, what did you see?
Nothing that'll cause undue complications.
Yeah, it looked like a simple setup. Cameras broadcasting to a remote server. We might be able to wipe them remotely. Security guard on the door. He won't want to die from rich assholes who rub his nose in it.
Uh, good. Alarm system's linked to the door lock. We'll get a good window. Someone talented hacks it.
Anything else?
Well, the uh, more valuable merchandise is in the cabinets in the center of the store, by the register, so I'd start there. Mm, glass in the cabinets wasn't bulletproof, means you can smash them easy enough, but the stones will be in the safe at night.
So, we go in when it's open then.
Right. Once we melt down the gold, recut the rocks, that's an okay score.
Yeah, shame we can't go in after hours, man. Those vents look promising.
I might be able to flip that another way.
I'm listening.
Wait till we get back.
About the crew.
Yeah?
There's this kid who's been helping me. Maybe we could cut him in.
I don't work with amateurs.
He ain't an amateur. Or if he is, he's a gifted amateur about to turn pro. He's a good kid, Lester.
You know what they say, it's your funeral. One of them, at least.
Ha
Okej. Dotarliśmy na miejsce, czyli będziemy mieć zajebistą misję. Hehehe. Składowych zbyt wiele do planowania nie będzie, sorry za spoiler. Okej, Tiborku, dzięki.
My uh, have their uses.
Ważne, że nie zdradziłeś co jak.
Okay, let me set this up.
ha.
Ale to jest ta misja z trailera, także ja się domyślam, o co chodzi.
Nice. See, the methods never change. Well, you gotta figure out what we're doing somehow. All the crews, the rolls, prep work. Don't want to leave evidence behind on a hard drive. So yeah, the uh, methods don't change.
Right, not for a pro.
Huh. Well, mapping out the options, you know, showing you all the angles, that's my area of professional expertise. But making decisions, that is your domain, my friend.
Nie, Deflux, nie mam zamiaru kupować siedemset osiemdziesiąt albo siedemset dziewięćdziesiąt Titana.
Here. There's two ways I see of doing this. We go in smart, or we go in loud and dumb. Remember the vents? If we're gonna be smart, we pump a little knockout gas through the air system, then hit the cabinets while everyone's out. You'll have to source the gas, of course, but crowd control won't slow you down, and that might improve the take. The cover is pest control, so no one will look twice when you're wearing gas masks. It means getting a pest control van, though. You go in dumb, and you'll need your uh, <laughs> famous way with people and four carbine rifles. But we can't buy them and risk them getting traced. No, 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 we've got to find some in circulation. It's awkward, it's uh, <laughs> real awkward, but this is the gun favored by L S P D tactical teams, so one of their vans is probably a good place to look. A hacker can disable the cameras. The length of time depends on their ability. The alarm will be operating on the same window. The exit strategy is more or less the same for both options. The driver you pick will, of course, source some bikes. You come out of the store and make your way through the new subway tunnel they're digging off the Del Perro Freeway. You lose the cops in there and meet a truck in the L S River.
All right, I want my guy Franklin on the getaway. He can handle a bike.
All right, if you vouch for him, I'll take the risk.
So how do you want to do this?
Okej.
Run in through the front door or try to play it smart?
Oczywiście, że mądre, nie będę jak matą wchodził.
Ah, you've grown wise and cautious in your old age. Okay. Select personnel with that in mind. As ever, the better they are, the bigger the cut. Now the driver, they'll source the bikes, lead you out through the tunnels.
A to rzeczywiście duży wybór mam. Eee, działka osiem albo czternaście procent, ale ten w ogóle... On w ogóle nic nie umie, tego bierzemy.
Eddie Toh, now you can count on him to get you out of a spot. Guns. Now we're hoping to keep quiet, so this guy shouldn't make much difference.
Okej, w sumie i tak wchodzimy po cichu, więc dobrze radzi.
Ah, Norm. Came across as a, a bit of an idiot, but could be useful. Hacker. Back office, but this is the person who will determine how long you get inside.
Laska, uuu. Peggy Harris.
Harris. <laughs> Good. Feminine touch. She'll be able to find any back doors they got. If you're happy, I'll start making the arrangements.
Oczywiście, że zatwierdzam.
Great. I'll do some research on the pest control van and the knockout gas, and I'll be in touch.
Najlepsza ekipa, najlepsza misja. <laughs>
Oh, yes.
Huh?
Good, good. I'll call you when everything's ready. You'll need to pitch it to the guys.
Whoa, what? My rep don't count for nothing no more?
You're a dead man, Michael. I'll call you.
Okej. Weź wszystkich słabych. Stachu, nie będę grał tak jak ty chcesz, będę grał tak jak ja chcę. Pamiętaj, że to jest moja gra. Bez urazy oczywiście. Ale jeżeli chcesz oglądać to tak jak ty byś grał, to było troszkę bez sensu. Chyba nie o to chodzi, prawda? Dobra, wsiadamy. siedemdziesiąt pięć procent, wow! Ale sobie poradziłem ładnie. Dobra, cofamy w takim wypadku. Widzieliście to? Widzieliście to?
Hey, what's up?
Hey, man, it's me, Michael.
What's going on?
Listen, um, I gotta get hold of the money for that house we pulled down, so well, I'm getting a crew together for, uh, you can guess. The pay will be awful, and the risk will be high, but you might learn something if you're interested.
Man, that's not exactly a great sales pitch, dog, but <sighs> I guess I gotta start somewhere.
Thank you. Maybe one day you could put together your own deals, your own jobs.
They keep pushing government health care.
So, there's still some preparation I gotta do.
I'll be out of a job.
Sit tight for a while. My buddy Lester will get in touch with the details.
Okej. W takim wypadku zawitamy sobie tak dla pewności ze sklepem, do sklepu z amunicją. Zobaczymy, czy coś tu możemy kupić. Ładny wybór pukawek tu jest, nie powiem. Przeglądamy broń. Okej.
If you need advice, I am a weapons expert.
A, widzę, że jednak wszystko mam poblokowane. Uuu! S M G za osiemset pięćdziesiąt. Chciałbym. Standardowy magazynek. Powiększony magazynek. Weźmiemy. Latarki nie chcemy, lunaty nie chcemy. Tłumik za tysiąc dziewięćset ile? Jakie drogie, ale przekolorujemy go sobie. Okej. Co my tu jeszcze mamy ciekawego? Tu mamy jakieś super maszynowe. Uuu, darmowe S M G chcę.
You look like a friend of mine I accidentally shot at a party. <laughs> What are the odds, huh?
E, nie mogę jakoś kupić całej amunicji? Jesus Christ, ile to ma amunicji? Dobra, te kolory mi się nie podobają. Co my tu jeszcze mamy? E, butelka? Nie. Kawka. Uuu, Gassenberg. What the hell? Podoba mi się, ja to chcę. Okej. E, w sumie co by tu jeszcze można było? Przeglądaj broń, pistolecik.
Old lady bought one of those yesterday.
Bojowy, to zablokowane. Pałka policyjna zablokowana. Czemu pałka policyjna zablokowana?
You don't feel like getting close.
Nóż za stówę. Co my tu jeszcze mamy? Mamy tutaj gaz łzawiący, granaty po sto pięćdziesiąt. Jesus Christ, jakie to jest drogie.
Protect yourself and have a nice fucking day.
Eee, nice fucking day. I opancerzenie mamy. Uuu.
When the government goes rogue, you'll need one of them.
Kupimy sobie jeszcze kamizelkę. Wydałem kupę kasy na amunicję i takie inne pierdoły, ale wolę przeżyć misję, niżeli miałbym sobie w niej umrzeć. Naciśnij kwadrat. Aha, dziękuję, dziękuję. Rafał, byłeś bardzo pomocny teraz. Dobra, czyli co? Teraz mamy taki free time, żeby zrobić sobie jakąś misję, tak? Dobra, zajrzyjmy sobie w takim wypadku, co my tutaj mamy ciekawego. Ewentualnie możemy podskoczyć do domu albo się przełączyć na Franklina, bo Franklin ma jakąś misję do wykonania i myślę, że to można byłoby zrobić. Franklin, jedna misja. Idziemy do Franklina, zobaczymy, co jest ciekawego na Franklinie. Panie Jojo, pan potrzebuje dziewczyny, a nie striptizów.
I knew I should have taken the other route.
Czemu tu jest jakaś kość? A, bo ja mam psa teraz na utrzymaniu jeszcze. O Boże, jakie Simsy. Okej, sprawdźmy sobie, co my tutaj mamy ciekawego. Widzę, że też mamy motorek. Uuu. Nice.
What the fuck?
Have been answered well. Hello.
I don't wanna know.
Franklin!
What the fuck? I mean, what the hell going on here?
Wait a minute. Franklin, what are you doing here?
I live here. This half my house, too.
So you say? Anyway, Magenta is reinvigorating my femininity, so make yourself scarce. Boy, go. Go.
With pleasure.
Go.
Goodness.
And stay out of trouble.
Yeah, yeah.
I bet you ain't no more of a man than me.
Drom, tak? Mhm.
I hear that.
Gangster shit, nigga. Look who's bizarre. What's happening with it, man?
What's up, fool? Oh, no, no. Show some respect here, nigga. The man they couldn't hold down his back. Come on now.
Damn, man. I gotta spend my day with another middle-aged fool trying to recapture his youth.
What this fool just say?
I missed you, dawg.
Oh, oh, you miss me, huh?
Nah, I ain't missed you. Your ass could have stayed gone for good. So I fucked your girl, mugged your moms, and better yet, I ain't thought about your ass in years.
Mm-hmm. Mm. Ha ha. You got jokes now, huh? Hey, but I see you doing well for yourself. Check that on out.
Shit, I'm doing just fine.
That's what I hear. But I know some sweet boys up in the pen that got bigger balls than you.
Oh, you been doing your time looking at sweet boy balls? <laughs> Yeah, it's good to have confirmation.
Oh. This funny fuck. Why you keep hanging around this clown, L? Shake this fool, man.
We from the same set, Stretch. Why, why y'all niggas can't get along? Y'all been doing this shit for years, man.
You know what, dawg? It's good you back home. Glad you here. Missed you, boy. Damn, you <laughs> definitely got hit up inside.
Hit up.
Hey, hey.
Yo, motherfucker, I know little niggas like you been turned out on the daily. Talking about being hit up, nigga. I swear, man, you ain't got no motherfucking respect.
Motherfucker, I got respect for reality.
Reality? All right, all right, you keep thinking that. Just keep thinking that, nigga. Shit, you gonna get yours.
Fuck you.
Oh, I swear, man. Whoa, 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 what the fuck, man?
Strizzets, come on, man. Cool out, chill, man.
This motherfucker get on my goddamn nerve.
The nigga get on my nerves too, man. But part of the nigga charm, man. F, come on, man. Let's just bust a move, man. You gonna drive or what, pimp?
Drive where?
Pick up this heat, nigga.
Why?
Business, nigga.
Business, nigga.
Y'all niggas act like girls.
<laughs> Boże, zajebiste.
Not me.
<laughs>
Let's go to the gun store.
Jak są czarnuchy, to jest śmiesznie. Nie dość, że o analu, to jeszcze o handlowaniu i nigga. O Boże, jakie to jest wolne.
Shit, homie, you gonna drop all that bread on that gear, you might as well get a haircut, too.
Fucking crazy-haired microphone motherfucker.
I got a microphone I can shove right in your prison pocket. Nigga, you walk like you keister and shit anyway.
You know, when I went away, you punks was little homies, and I was a big homie. Now I'm out, and you little homies is big homies. But you still gotta respect.
Man, what the fuck this nigga talking about?
We all big homies, but he bigger, right?
Exactly.
Man, that's some fucking pyramid scheme bullshit.
Soon as we get this shit, soon as we get paid, homie.
Dobra, koniec pieprzenia, murzyny. Idziemy do sklepu zrobić zakupy.
Soon as we get incarcerated, more likely.
Ammunition Vita.
Ammunition, armorer to the stars.
Dopiero byłem w Ammunition.
Hey, what's up, man?
Firing range is in the back, and all our weapons are customizable.
Oh, hell yeah. You can trick your blam blam out up in here.
Quit all that. Just straight up artillery, man, all right?
Man, would y'all shut the fuck up? I got this, you clowns.